Stolica cyfrowych nomadów, czyli Chiang Mai. Według mnie najciekawsze miasto Tajlandii. Wspaniała pogoda, zielone dżungle pełne przepięknych świątyń oraz dziesiątki night marketów, na których przepadniecie na wiele godzin.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie z Chiang Mai, czyli stolicy cyfrowych nomadów, no bo teraz pełno ludzi tutaj przyjeżdża, żeby pracować online. Ze względu na co? Świetna pogoda, dość łagodna, jak na tajski klimat, nie jest gorąco, a ja właśnie jestem z samego rana, jest sobota i jest market. Market dzienny, ja wziąłem sobie jajeczka, przepiórcze pani robi na markecie, takie jajeczka 20 bahtów na wykałaczce z majonezem. Piękne sushi, ma się aż ochotę spróbować wszystkiego na tym targu. Targ, na który przyjechaliśmy, jest dość duży i obszerny, znajduje się jakieś 10-15 minut drogi skuterem od centrum miasta. Macie pełno stoisk, na którym możecie zakupić i słodycze, i desery, i pełno jedzenia. Ja wiem, że zaczynam od razu ten odcinek jedzeniem, ale jest poranek. My nie jedliśmy nic w hotelu, przyjechaliśmy prosto tutaj, więc zaczniemy sobie dobrym śniadaniem, popróbujemy dużo różnych rzeczy i dopiero ruszymy w zwiedzanie miasta. Ale zobaczcie w ogóle, jak świetnie można sobie tutaj usiąść od razu. Bierze się jedzonko, są rzeczki, siada się pod takim zadaszeniem. No sceneria piękna. Przechodzimy takim mostkiem zrobionym z bambusów na drugą stronę, cały się trzęsie, ale trzeba uważać, żeby do jakiejś rzeki tutaj nie wpaść. Bo jak się tak idzie tędy, to zobaczcie tutaj dalej już, to jest woda i można się wpitolić. Ale przejdziemy mostkiem bambusowym. Cały targ jest urządzony na polu kokosowym. Tutaj uprawiają palmy kokosowe. No i właśnie te rzeczki to są jakby takie systemy irygacyjne. Nawodnienie tego pola, żeby palmy sobie rosły. No i znaleźliśmy miejscóweczkę, a jesteśmy dzisiaj z Aofi od tygrysów.
Hello again.
<laughs> Zobaczcie, jakie ilości kokosów rosną na tych drzewach. Po kilkadziesiąt sztuk dosłownie. I siedząc zamówiliśmy sobie jeszcze taki makaronik. Podobne coś do pad thaia. Pan mówi, że to nie pad thai, ale jest makaron, jest kurczak, jest jajeczko. I taka miska 45 batów, czyli 6 zł. Na targu mocno pojedliśmy, popróbowaliśmy różnych rzeczy. W takim razie teraz jedziemy sobie skuterem nad jeziorko. 15 minut i opowiem wam już o nim, jak tam będziemy. Miejsce, do którego przyjechaliśmy, nazywa się Huai Ting Tao. Dziwnie to wymawiam i pewnie na pewno i tak poprawnie. Natomiast jest to taki kompleks jezior, gdzie są domki nad tym jeziorem. Można sobie tu przyjść, zjeść pożywienie ze znajomymi, ale są też również takie figury King Konga. No i można sobie na nie wejść. W górach znajduje się nawet punkt, gdzie jest taka ręka goryla, na który można również wejść, no i z niego piękny widok na górę. Natomiast jest to dość daleko. No tych figur jest tutaj dość sporo. No a dookoła jest wiele pól ryżowych, tylko w tym momencie, no to wszystko jest już zebrane, no i w zasadzie wody nie ma. Za mną tutaj znajduje się również pomnik Buddy, do którego wielu tutaj miejscowych przyjeżdża. Przyjeżdżają po prostu na weekend, spędzą tutaj czas, no i również tutaj mają możliwość modłów.
W Tajlandii ogólnie jest dość ciężko z lataniem dronem. Na przykład w Bangkoku no, nie można było sobie na to pozwolić. Wszędzie policja, no jest całkowity zakaz lotów nad miastem. Natomiast tutaj nie ma problemu.
Wszyscy uwielbiają kąpiele w wodzie, co przy panujących temperaturach chyba nikogo nie dziwi. Dlatego wszelkie zbiorniki wodne są w tygodniu w weekendy okupowane, a ich brzegi szybko doczekały się infrastruktury w postaci domków na wodzie. Macie tu nie tylko piękne widoki, ale również małe restauracyjki, z których zamówiony dobry posiłek za bardzo niską cenę możecie zjeść w chatce z bambusa.
W dodatku oprócz tego, że taki duży zbiornik wodny jest tu tyle ludzi, jest tu pełno ryb. Spójrzcie sobie. Rzucimy karmę. Jakie ogromne.
Tutaj dzieciaki próbowały właśnie łapać te ryby. My jednak szybko skuterem do centrum miasta i to, co widzicie teraz, to już mury centrum Chiang Mai.
Leżące na północy kraju Chiang Mai jako obszar miejski jest na trzecim miejscu co do wielkości. Natomiast jeżeli chodzi o samo miasto, centrum, to na siódmym miejscu. No i będąc tu doskonale też to widać, że jest to duże miasto. Prawie milion ludzi tutaj mieszka. No i lotnisko, które się tu znajduje, obsługuje prawie 300 lotów tygodniowo na tereny całej Azji Południowo-Wschodniej. No a port lotniczy jest położony bardzo bliziutko, bo zaledwie 20 minut drogi od centrum miasta. Macie autobusy, które tu kursują za 25 bahtów, ewentualnie taksówkę za stóweczkę, czyli 13 zł. Chociaż miasto nie dysponuje dostępem do morza oraz nadmiarem niecodziennych atrakcji, co roku miliony turystów postanawiają tutaj pozostać przynajmniej kilka dni w ciągu swojego kilkutygodniowego pobytu w Tajlandii. Ja do Chiang Mai dostałem się tak samo samolotem z Bangkoku jakieś półtorej godziny linią Air Asia, chyba 140 zł lot. No i z ogromnej metropolii, gdzie jest duszno, jest smog, dostałem się w przyjemne miejsce, gdzie temperatura jest o wiele przyjemniejsza. No i nie ma takich tłumów ludzi. Nieodłącznym elementem tego miasta są świątynie. Tak właśnie ta, ale również i markety, na którym byliśmy wcześniej z rana. Dzisiaj jest sobota i właśnie jest zorganizowany taki za dnia, ten, który wam pokazałem na początku odcinka. Natomiast niedzielny market, czyli jutrzejszy, będzie wieczorem. Jest on stawiany na jednej z głównych ulic tego miasta. No i można spróbować wiele potraw, wiele owoców, no przede wszystkim smaków kuchni tajskiej. Tutaj tak w Bangkoku też znajduje się leżący Budda, no tylko w tym momencie chyba są prace renowacyjne pod przykryciem. Ulice w tym mieście są czyste, chodniki do przejścia, macie bardzo dużo restauracji, barów, knajp, mocno w zachodnim stylu oraz dużo amerykańskich sieciówek. I wszystko nie jest tak tłoczne jak w Bangkoku. Chiang Mai położone jest w dolinie, otoczone górami oraz dżunglami, dzięki czemu no właśnie ma tak przyjemny klimat. Jest tu bardzo dobra również infrastruktura cyfrowa, no dzięki czemu to miasto stało się osadą nomadów cyfrowych, ludzi, którzy postanowili przyjeżdżać, by pracować online. W całym mieście znajduje się prawie 300 świątyń i na każdym rogu, na każdym kroku można spotkać ciekawe miejsca architektury buddyjskiej. Trzeba pamiętać, że odwiedzając świątynie buddyjskie musimy mieć zakryte ramiona oraz kolana, również mężczyźni też. Zazwyczaj trzeba również zdjąć buty, nakrycie głowy i najlepiej wyłączyć telefon, by zachować ciszę. W sumie to całe miasto, ta stara część miasta jest taka, że chodzicie i z jednej strony macie świątynię, A z drugiej strony hotele, bardzo ładne hotele i restauracje. Pamiętajcie również, że będąc w świątyniach nie należy dotykać posągów Buddy oraz, co dla nas dość dziwne, ale nie wolno stać ze stopami skierowanymi w jego stronę. No i nie wolno również przeszkadzać osobom, które przed pomnikiem Buddy sobie medytują. Najlepsze, że jak wjeżdżacie do Tajlandii, to na lotnisku są właśnie takie znaczki, że nieprzestrzeganie tych zasad jest surowo karane. Najlepsze jest to, że te ziemie północne przez bardzo długi okres czasu nie miały nic wspólnego z Tajlandią. Do XVIII wieku to był zupełnie odrębny rejon, jako inne królestwo, z inną kulturą, inną dynastią rządzącą i innym usposobieniem. Była to Lanna, czyli królestwo miliona pól ryżowych. Przez lata królestwo to balansowało pomiędzy Birmą na zachodzie oraz Ayutthają na południu. Odmienność między tymi krainami cały czas widać w wielu miejscach, chociażby w architekturze. Styl budowli Lanny, właśnie z Chiang Mai, są to dachy bardziej spadziste i wyższe. Mniej więcej podobne takie do domów w Zakopanem. W Chiang Mai oczywiście wszyscy poruszają się na skuterach. Ja też natomiast po samym centrum postanowiłem pochodzić sobie na nogach, no bo jednak najwięcej można dostrzec. Skuter można bardzo tanio wynająć. 150 batów to jest jakieś 20 zł za dzień. No a tutaj w centrum miasta pomnik Trzech Króli. Większość ornamentyki tych budynków pochodzi z drewna tekowego, z którego właśnie słynęła Lanna w Sajazji. No stąd również obecność Brytyjczyków i Francuzów od XIX wieku, ale tereny te również nigdy nie zostały skolonizowane. Choć do pewnego momentu tereny te były wasalem państw ościennych. Lanajczycy, którzy przybyli tu z północnego Wietnamu, Laosu i chińskiego Yuanu, nie znali mleczka kokosowego, więc wszystkie te same potrawy słodzili miodem. Ogólnie temat całej Tajlandii jest bardzo ciekawy. Kiedyś istniało tu po prostu kilka królestw, kilku królów, kilka dynastii i kilka stolic. Wszystkie nieco inne, choć wszystkie również buddyjskie. Wielokrotnie między nimi oczywiście dochodziło do wojen, co musiało dość chyba śmiesznie wyglądać, bo wszyscy jeździli na słoniach bojowych. I jako miasto Chiang Mai świetnie się nada do zwiedzania, wypoczynku, pracy, odkrywania i można by tu chyba przebywać miesiącami i to się nie znudzi, bo tu jest naprawdę wiele do odkrywania. No zobaczcie, jakim starym aparatem tutaj zdjęcie robią. Większość najcenniejszych zabytków, a także hoteli, restauracji, świątyń znajduje się w obrębie Starego Miasta, które jest zbudowane na planie kwadratu, wszystko otoczone murem wybudowanym z cegły i podświetlone. Bowiem średniowieczne mury miejskie oraz bramy to nie tylko domena Europy. Najbardziej popularna brama to ta znajdująca się na wschodzie, Tha Phae, no ta, przy której byłem przed chwilką, gdzie lata również dużo gołębi. Jest ruchliwy plac. No a żeby obejść dookoła całe Stare Miasto, trzeba przeznaczyć na takie 2 godzinki, więc to też obrazuje, jak duży jest to kawałek. Jedyna rzecz, której właściwie brakuje tutaj w centrum, to zieleni, no bo gdzie by się człowiek nie obrócił, same knajpy, zabudowania, pojedyncze drzewa. Prawie nie ma parków, aczkolwiek jest jeden. No takie stragany wieczorem wyjadą na ulicę. Będzie gotowanie. Skuterem podjechałem jeszcze na ulicę Chareon Street, ponieważ chciałem wam ją pokazać, bo jest dość taka urocza i osobliwa. Otoczona willami z XIX wieku i jest tu bardzo dużo restauracji, kawiarenek, muzeum oraz sklepów z dziełami sztuki. Domy, które się tu znajdują, na pewno nie przypominają domów tajskich, bardziej właśnie francuskie, Czy brytyjskie. No jedynie po tych wiszących kablach można rozpoznać, że jest to część Azji.
Większość znajdujących się tu willi posiada balkony z drewna, które są pięknie zdobione. No i w zasadzie można tutaj sobie wędrować, no bo jest to po drugiej stronie rzeki Chiang Mai i bardzo przyjemny spacer tutaj zrobić. Dzień dobry, moi drodzy, dnia kolejnego. Chiang Mai to nie tylko samo stare miasto, zabytki i restauracje. Dookoła miasta znajduje się masa ciekawych miejsc, które można odwiedzić. Jadę w tym momencie w góry do świątyń, z których roztacza się przepiękny widok na okolice i może uda się dzisiaj zrobić jeszcze wodospad. Wsiadam na skuter i w drogę. Jakieś pół godzinki drogi od Chiang Mai dojechaliśmy do świątyni, która się nazywa Wat Palat. I tu jest w ogóle bardzo ciekawa legenda, ponieważ pewien mnich, kopiąc w ziemi, odnalazł kość i ponoć to była kość Buddy. Rozdzielił na dwie części, które potem urosły na pełne kości i nie wiedziano do końca, co z nimi zrobić. I postanowiono, że położą te kości na białego słonia, który zaczął prosto iść na samą górę, na szczyt właśnie tutaj obok Chiang Mai. No i gdy dotarł na miejsce, trzy razy zadał w trąbę i w ten sposób zdecydowano, gdzie będzie świątynia Sethap. Do świątyni mamy jeszcze kawałek, natomiast pierwsza, która to właśnie ta Wat Palat. I najlepsze, że jest tutaj trek, szlak bezpośrednio z Chiang Mai, którym się idzie przez dżunglę. My postanowiliśmy wjechać skuterem.
No i wejścia do świątyni strzegą takie birmańskie sfinksy. Nawet jakaś mała świnka tutaj jest pod spodem.
Cały szlak do świątyni Sethap prowadzi przez dżunglę. No i na początku właśnie przechodzi się przez tą niżej położoną świątynię Wat Palat, czyli to miejsce, gdzie jesteśmy. I ponoć tutaj rozpościera się przepiękny widok na miasto. Wiem, że jesteśmy bardzo wysoko, tylko ten widok trzeba teraz gdzieś zlokalizować, bo wszystko mocno porośnięte. Ale zobaczcie, jak świetnie wyglądają te budowle, jak są już takim mchem i roślinnością porośnięte. No mega to jest. Cały szlak ponoć jest wydeptany przez mnichów, którzy wędrowali na górę i z powrotem.
No i to może właśnie to jest ten biały słoń.
Trasa jest ponoć średnio wymagająca, koło godzinki zajmuje, na pewno nie w klapkach, no i pasuje zabrać coś na komary, no i dużą ilość wody. Aczkolwiek jak idzie się pod tymi drzewami, to tu nawet jest chłodno. Świetne w tych miejscach są te bambusy, jak duże są i drogi, które są tu porobione. Do tego miejsca prowadzi ścieżka, która jest oznaczona pomarańczowymi szatami mnichów. No i ponoć jest to pierwsze miejsce, w którym zatrzymał się właśnie ten biały słoń w drodze na górę Sethap.
Tam się gdzieś przebija ten widok na miasto, tylko wszystko tu jest tak porośnięte, że mało co widać.
Ponoć większość turystów nie ma zielonego pojęcia o tym miejscu i jadąc do świątyni Sethap w ogóle mijają to miejsce. Dlatego tutaj panuje w miarę cisza, spokój i można usiąść spokojnie, relaksując się na łonie natury. Natomiast no tego widoku tutaj nie ma prawie. W całej świątyni znajduje się bardzo duża ilość rzeźb, które są ukryte pomiędzy bujnej roślinności, także można faktycznie tutaj dużo pooglądać, ale jedziemy dalej. No a ci, którzy wędrują jednak szlakiem, no to wzdłuż tego wodospadu rzeki trzeba iść po prostu cały czas do góry. No i dodatkowo świetna sprawa, bo w drodze na górę, w zasadzie świątynię dzieli 7 km. Tutaj pieski latają.
Kochane miłoszki, dużo aut się zatrzymało, bo są stragany z pamiątkami, ale dla mnie ważniejsza rzecz to, że są stragany z jedzeniem, bo dzisiaj jeszcze nic nie było jedzone. Zobaczcie, macie longan, czyli pyszne owoce, bardzo podobne to jest w zasadzie do rambutan, liczi, troszkę tego typu. To się otwiera, ta skorupka szczela i w środku owoc z dużą pestką, bardzo podobny do liczi w smaku. Fistaszki, dużo mięska, no i ser tofu, ale to jest pycha, wołowinka 10 batów, coś takiego, czyli złoty 30. Kurczaczek, tutaj też dużo kurczaczka, no i pieczone bataty, to jest pychak, nasze takie ziemniaki z ognia, a razem z bananami. Pani, która sprzedaje, wałuwa, thank you, how much? 90 za dwie siatki jedzenia. Zobaczcie, tutaj pan robi figurki przepiękne, robi z kawałków sznurka. No i takie wiewióry, smoki, no i bardzo duże smoki. I od razu macie punkt widokowy tutaj, o wiele ładniejszy na miasto, nawet niż ze świątyni. W końcu coś widać. Czerwony kurczaczek w przyprawach, takie lekko słodkawe, pikantne nie są, ale bardzo dobre. A takiego batata w momencie, gdy go przepołowicie, zobaczcie, fioletowy w środku, jak taki słodki ziemniak smakuje, albo nawet troszkę może tak bananowo, bardzo smaczne. I szybciutko skuterem znaleźliśmy się na górze. My szybciutko, bo około 10 minut, natomiast trek z poprzedniej świątyni Wat Palat do tego miejsca, do setup, zajmuje około ponoć godziny. No i tutaj dość duże zdumienie, bo szczerze myślałem, że to będzie raczej ustronne miejsce w dżungli, a tutaj same stragany, mnóstwo sklepów, street foodów, no i słodyczy. Tutaj pan robi takie wafle, wygląda tak gofry, ale macie kokosowe, kukurydzą, maślane, z orzechami nerkowca i bananowe. 40 baht, to już jakieś tam niecałe 6 zł. Wafle przepyszne, ale jakby określić wam to miejsce, takie stragany chińskiego badziewia. Dużo turystów, dużo chińskich figurek, podkoszulków. No bardziej spodziewał się tu człowiek jednak jakichś duchowych przeżyć. Ale do góry. Cześć maluchu. Ale słodziaki. Dwa tutaj takie biegają. Cześć. No a do samej świątyni na górę prowadzą dość strome schody. Po dwóch stronach macie smoki, które robią w zasadzie za takie poręcze, których można się trzymać. Ale im zazdroszczę, że oni tu schodzą. Oj, ale Bobo płacze. Po tych schodach zaciągnięte do góry. Ja też zaraz będę płakał. No powiem wam, że trochę się można zmachać, wchodząc tak do góry. Tutaj dookoła dużo bucików zostawionych, w takim razie zostawimy. Dużo ludzi tu sobie siedzi po prostu na ławeczkach takich lokalnych i dużo posągów z wizerunkiem Buddy. Przed wejściem do świątyni jest mierzenie temperatury. No i wchodzimy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to że tak wysoko w górze takie tłumy. Ogromna ilość turystów. Wszyscy sobie <laughs> robią selfie. Oraz ogrom złota. Nie wiem, czy to wszystko ze złota, czy po prostu złoty kolor, ale odbicie promieni słonecznej od tego koloru aż razi tutaj po oczach. Wszystkie pomniki tutaj złoto. To również całe ze złota, aż się nie da na to patrzeć. Oczywiście oprócz turystów robiących sobie zdjęcia jest tu też część Tajów, która przyszła tutaj po prostu medytować i kontemplować. No i modlą się.
Do posągów Buddy. Świątynia uważana jest za ikonę buddyzmu oraz za najpiękniejszą świątynię w Chiang Mai oraz jedną z najpiękniejszych w całej Tajlandii. Co roku ściągają tu miliony turystów z całego świata. I pomimo tego, że teraz w Tajlandii jest praktycznie pusto, no ludzi tutaj jest pełno. Chyba pierwsze takie miejsce. Ale zobaczcie, jakie tutaj pieski w wózku mają. O rany. Jakie słodziaki. Wszyscy tu podchodzą mnie wyściskać, bo tak słodko w tym koszyku.
ฟังรู้ เรื่องหมดแหละ
A ten drugi?
โซดา จะมา แปลงโซดา โซดาเซละมะนาว ค่ะ ใช่
Cześć. Cześć. Soda? Soda? Manao. No i tutaj macie kolejnego leżącego Buddę. Wszyscy świątynie nazywają w skrócie Doi Suthep, chociaż to akurat nazwa góry, na której jest położona świątynia. No i całość jest oddalone 15 km od Chiang Mai. Trzeba pamiętać, że tego typu miejsca, jak właśnie świątynie, no i właśnie Doi Suthep, są to święte miejsca dla Tajów. W tym momencie trwa, no chyba modlitwa. Jeden pan tutaj prowadzi bezpośrednio cały czas relacje na Instagramie, czyli jakby transmitował to po prostu dla innych. Tutaj dwoje młodych ludzi klęczy przed mnichem, on oczywiście im odprawia modły, natomiast najbardziej przykuło tutaj moją uwagę to kły słoni, które się tu znajdują. Na szczęście tutaj coś na rodzaj takiej naszej choinki. Tutaj daje się pieniążki i taki kwiatek, no i na tym mówi się swoje marzenie i to takie na szczęście. Po dotarciu na górę tymi smoczymi schodami, oczywiście nie musicie też wchodzić schodami, bo jest winda, za 50 bahtów was tutaj wiozą na górę. Natomiast należy tutaj zakupić bilet. Dla obcokrajowców, czyli farangów, 30 batów, natomiast dla Tajów wejście jest tutaj za darmo. Miejsce ogólnie jest dość małe, na pewno nie należy tego porównywać z naszą Częstochową. Natomiast na środku znajduje się złota iglica, w środku której znajdują się relikwie, między innymi właśnie wcześniej wspomniana kość Buddy. Na wspaniały klimat kapiącej złotej świątyni dopełniają takie ażurowe złote parasole. Na zewnątrz świątyni znajduje się jeszcze troszkę budynków, które można obejść dookoła, no i podziwiać piękny widok na Chiang Mai. No i właśnie to chciałbym teraz zobaczyć. I to jest moje ulubione azjatyckie narzędzie, bo tu można przywalić gonga. No a chodząc dookoła świątyni macie właśnie dużo tutaj jeszcze dodatkowych budynków, oczywiście też pozłacanych, z których rozpościera się ładny widok na Chiang Mai. Najlepsze jest to, że góra, na której położona jest cała świątynia, że niejednokrotnie cała ta góra pokryta jest chmurami. Dosłownie jakby ta świątynia była tak pod pierzyną. No tutaj drewniany Budda. No i w końcu piękny widok. Tutaj macie kwadrat, na którego planie jest wpisane centrum Chiang Mai, a tutaj lotnisko, także bardzo blisko miasta jest. No a gdzieś tutaj w okolicy punktu widokowego znajduje się jeden z największych dzwonów na świecie. No i można w niego ponoć nawet tam sobie zadzwonić. A jeżeli się zadzwoni, to ponoć przynosi to w życiu szczęście. O każdej porze dnia w świątyni można zobaczyć inne obrządki. Na przykład o świcie można zobaczyć proces zbierania darów dla mnichów. Za dnia można tutaj po prostu usiąść i pospacerować i pooglądać, jak te wszystkie złote zdobienia świetnie odblaskują w promieniach słonecznych. Natomiast o zmierzchu można posłuchać modłów mnichów. Zobaczcie, jak rewelacyjnie tutaj na drzewie rośnie jackfruit. Jakie duże to jest, jak piłki.
Bardzo podobne do duriana, ale to drzewo jest tego pełne. Dla spragnionych na górze przy świątyni dostępna jest mała kawiarenka, gdzie możecie napić się oczywiście gorących napojów, kawa, herbata, ale i również i zimnej Coca-Coli. Natomiast na dół teraz no czeka znowu zejście schodami. No ale schodzi się już dużo łatwiej niż się wchodziło. Tutaj z uśmiechem na twarzy. No a po zejściu ze świątyni akurat całe szczęście, że jest tu troszkę tych straganów. Nie chodzi nam o chińskie rzeczy. Chodzi nam przede wszystkim o jedzenie. Pyszna rzecz, zupa tom yum. Pani właśnie nam przygotowała pyszną zupę. Zobaczcie, jak to wygląda. W takim garze pani tu gotuje, dodaje zieleniny, troszkę fasoli mung, makaron podaje. Tak wygląda zupa, tym razem troszkę czerwonawa, różne kolory ma. Kaczucha pokrojona, makaron ryżowy. Jest to troszkę do zupki podobne, może trochę do ramenu, tak pomiędzy. Całkiem niedaleko, bo 4 km od Doi Suthep znajduje się również rezydencja rodziny królewskiej z okazałymi ogrodami oraz wioska plemienia Hmong. Natomiast no, zbliża się w pół do piątej, niedługo będzie zachodziło też słońce, a najgorsze co teraz jest o tej porze w Chiang Mai, to jeździć po zmroku. Nie ze względu na ruch uliczny i bardzo głośne motory, tylko ze względu na to, że się robi po prostu zimno. I teraz jak jestem w podkoszulku, jest ciepło, bo 30 stopni, natomiast w nocy się robi nagle 15. I jazda tak ubranym na motocyklu, no można się mocno naziębić. Także szybciutko uciekamy do Chiang Mai, pewnie zrobi się ciemno, a wieczorem, akurat dzisiaj niedziela, duży night market. No i dojechaliśmy. Moi drodzy, jesteśmy na miejscu, które nazywa się night market, czyli nocny market. Nie market taki jak my znamy, że sklep spożywczy, tylko są to miejsca, place, na którym ludzie zaczynają po prostu wieczorami gotować. To miejsce akurat dla mnie przesztos, ponieważ tutaj japońska kuchnia i macie bufet za 199 batów, czyli za 26 zł jecie sushi ile chcecie. Wszystko jest naprawdę duże, pod taką halą, ale na otwartym powietrzu. Dużo świeżutkich składników. Tutaj pan na bieżąco robi. No i dostajecie tutaj karteczkę, na której zaznaczacie, którą pozycję, które sushi akurat chcecie. No i przynoszą wam to w nielimitowanych ilościach. Możecie się tym zajadać. Ale lećmy dalej. Tutaj knajpa coś podobne jak shabu shabu. Też zamawiacie sobie dowolną ilość talerzyków i możecie jeść. Zobaczcie, ile tego na tym stole jest. A jak chcecie zupę, to kupujecie sobie ramen, miso ramen, shio ramen, tonkatsu ramen, około 50-60 bahtów, czyli jakieś 7-8 zł. I właśnie wleciał tonkatsu ramen, zobaczcie, duży kawałek mięcha, w ogóle jaka ta miska jest duża, z litr chyba tej zupy jest 7 zł za coś takiego. No i wleciał również okonomiyaki, czyli japońska pizza. Oczywiście to zrobione z kapusty, dużo glonów i katsuobushi posypane, czyli tuńczykiem. I powinno to wszystko tańczyć. Czy tańczy? No, ruszają się płatki tuńczyka i nori. I takie okonomiyaki tutaj 80 batów, czyli 10 zł. Ramen i okonomiyaki, powiedzmy, że taka podkładeczka, ale ten targ jest przepotężny. Można tutaj iść i zjeść naprawdę wiele rzeczy. I taki mamy plan, żeby próbować wszystkiego po troszeczku. A tutaj na przykład stanowisko sushi. Można brać sobie na kawałki, jeden kawałek 10 batów, złoty 30. Takimi szczypczykami nakładacie sobie, które chcecie. Ja wziąłem sobie dwa z omletem japońskim, czyli ten na słodko. I tutaj opiekany łosoś z majonezem teriyaki. 40 batów. A tutaj macie rogaliki, na przykład te na prawo są z batonikiem KitKat matcha, a te na lewo z orzeszkami. Po 3 złote. A ten pan w czapce Mario sprzedaje kalmary, ośmiorniczki. No w zasadzie tylko kalmary i ośmiorniczki, ale 10-20 batów, po 2-3 złote cały szaszłyk. A tutaj w takim sosie kawałki paróweczek, mięsko, takie kuleczki mięsne. I parówki na patykach. Znacie w ogóle coś takiego? W Polsce kompletnie nikt tego tak nie przyrządza. Po 15 macie takie wafle, prawie jak gofry. I ciasto, a w środku są krewetki i kawałek ośmiornicy. Całość polana sosem teriyaki oraz majonezem. A tutaj taiyaki, czyli ciasto podobne do gofrowego w kształcie rybek. W takich foremkach się zamyka różne pychoty. Znowu szaszłyki oraz najlepsze grzyby świata. Enoki. No a jeżeli jesteście osobami, które lubią słodycze, no to tutaj naleśniki z nadzieniem czekoladowym, bananowym, kokosowym. Tutaj coś na wzór pancake'ów. No i znowu piękne wafle. Można się w tym wszystkim zakochać. Na tym stanowisku panie robią bubble tea. Bubble tea kosztuje tutaj 19, czyli 2,50. Macie wiele smaków. W środku oczywiście kuleczki tapioki, dostępne różne warianty. My wzięliśmy green tea. 2,50 polskiego złotego to wyszło. Dużo tapioczki na dole. Waszy kulek bubble tea. No to chyba Quebo śpiewał. Przepyszne. Zimniutkie na tą pogodę. Kurczaczki prawie jak z KFC, każdy kawalątek po 10. A tutaj prawie coś jak sushi, tylko sushi na słodko. Rolki ze śmietaną i z galaretką, ciasteczka kokosowe oraz sojowe. A to są corn dogi, czyli parówka w cieście, no i usmażona z dodatkami, na przykład kukurydzą. Jak widać, duża ilość osób czeka na corn dogi, bo kolejka. I owoce morza, zobaczcie, cała micha krabów i krewetek. Pani nabiera sosik. Oj, kraba wam podaje tak. W miseczce. O Jezu, i łosoś. A tutaj pan nam zrobi pysznego tosta. Bekonik smaży, masełko rozsmarowane na blacie roboczym i jajeczko wylewane. A co to za tost bez cebulki? Sosiki, majonez. No i wszystko teraz układamy sposobem piramidkowym. Bekon, jajko, ser, cebula. Ale to pysznie wygląda. Pięknie pokrojone, przygotowane owoce. Dużo tutaj mango, winogrona, arbuza, ananasa i melona. 25 bahtów, 3 zł za pełny worek owoców. A tutaj stanowisko z piklami. Można sobie nakładać, pełny kubeczek 25. Małe tajskie naleśniczki smarowane kremem, no i Cukiereczki do tego nakładane. Chciałem wam również pokazać Pringlesy, które mają. Są original, cebulka i śmietanka o smaku steka, ale te wydają się kozakami. Pieczone glony nori, ewentualnie hot and spicy. Tutaj lody prosto z Kyoto. Macie o smaku matchy i charcoal, czyli węgiel po prostu. Bierzemy wafelku, mieszane dwa smaki. Tak to wygląda. Z tej strony matcha, z tej strony charcoal. Czuć mocno zieloną herbatę? No czuć tym węglem. Tak się było małym, jak się tabletki z węglem jadło, jak były problemy żołądkowe. Właśnie ciekawe, czy po takiej ilości <laughs> jedzenia też nie będę miał problemów żołądkowych. No dobrze, moi drodzy, ja w pełni najedzony i spożywczo zaspokojony. Uciekam do hotelu, krótkie spanie, muszę zrobić jeszcze online check-in, ponieważ jutro z samego rana lot na Phuket. A jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapę w górę, docencie kanał subskrypcją, będzie odcinków więcej. Zapraszam na Instagrama, Kamil In Travel. Z niego na bieżąco dowiecie się, co się u mnie dzieje i gdzie obecnie przebywam. Też fajna forma komunikacji dla nas. A dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć!